Siemano, to ja, KRIS G. Jak widzicie, mam moje konto na YouTubie otworzone. Czekajcie, się załaduję, okej. Mam dwa filmiki tylko, ale po 31 sekund, ale obiecuję, będzie odcinki, kurde, nie wiem, dwugodzinowe, czterogodzinowe, to czekajcie, może nagram z kumplem. Nie wiem, może jutro będzie wstawione, a na przykład jak będą wszyscy święty, to będą, kurde, nie wiem, 4 odcinki pod rząd wstawiane albo codziennie, nie wiem, z Enta na bank będą nagrywane. Będę nagrywał tak, nagrywam z Enta. Będę nagrywał tylko tak, będziemy nagrywać z Metea, San Andreas, z tego. Będę robił informacje. Będę robił na przykład jak na przykład grać w różne gry. Takie różne odcinki, fajne, niefajne, nie wiem. Subkujcie, oceniajcie, jeszcze będzie Minecraft, Santa, ten kurde. Santa, no, jakoś tak. I San Andreas, GTA są zwykłe. I będzie, na pewno moje konto będzie zmienione. Czekam, nie wiem, czekam na coś lepszego. Dobra, no to tyle na to. Na razie, subkujcie. Żegnam, nara.